Pracuję w Teatrze Lubuskim już bardzo długo, bo od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku i w tym czasie zagrałam bardzo dużo różnorodnych ról, począwszy od dramatu, poprzez komedię, nawet bajeczki.
A ja przez cały ten czas na niego czekałam. Calutki rok po rozwodzie czekałam na niego. Marzyłam, jakby to było. Przychodzę z pracy, a on czeka na mnie na schodach. Nie mówię mu ani słowa. Wpuszczam do domu, szoruję go w wannie, nakrywam do stołu. Potem kładziemy się i wtedy ja mówię: wiesz, Piotrze, ja przez cały ten czas z nikim nie byłam. Na ciebie czekałam.
To jest wspaniałe w naszym zawodzie, że właśnie możemy być i Lady Macbeth, możemy być księżniczką, możemy być zwierzakiem, jeżeli gramy jakąś bajkę, możemy być jakąś właśnie bajkową postacią, ciekawą i wszystkie te doświadczenia dostarczają nam bardzo wiele emocji, bardzo dużo radości i my dostarczamy bardzo dużo emocji i radości widzom. I to jest dla nas bardzo cenne, kiedy widzimy, jak nasi widzowie reagują, jak utożsamiają się z pewnymi rzeczami, z pewnymi postaciami, utożsamiają się z naszymi emocjami, przeżywają, wzruszają się, cieszą się.
Warszawy to jak bez ręki, można tak powiedzieć.
Można, można, ale mnie nie przeszkadza.
A powinno przeszkadzać. No choćby na ten przykład taki nasz syn Krzysztof, to znaczy Chris. Ambitny, młody, zdolny, elegancki, kreatywny, asertywny, spekulatywny i tak dalej. Życia bez Warszawy nie widzi. Prawda, Krzysztof? No powiedz, no Leonie, skoro już się tak po końcu nabożeństwa.
Grając różne postaci, właśnie przeżywamy mnóstwo różnych żyć, których nie jesteśmy w stanie przeżyć w normalnym życiu. Mnóstwo emocji doświadczamy, które musimy w sobie wzbudzać, których normalnie pewnie byśmy nawet nie wiedzieli o ich istnieniu, że, że takie emocje w nas drzemią.
I również samo spotkanie z reżyserami, ze wspaniałymi indywidualnościami twórczymi, aktorami, bo też miałam doświadczenie właśnie w tym teatrze, bardzo często spotykałam wspaniałych ludzi, reżyserów, aktorów, kolegów, no i kolegów, z którymi tu pracujemy. To spotkanie z ludźmi przy każdym nowym projekcie jest zawsze bardzo szczególne i wspaniałe.